Przemek Karda to, słuchajcie, filozof, oficer Wojska Polskiego, startupowiec, inwestor, bardzo bogata mieszanka. Człowiek, który dzisiaj opowie nam o decentralizacji inwestycji finansowych i o czymś, co enigmatycznie brzmi w blockchainowym świecie finansów DAO. Przemku, proszę bardzo.
Ja tym zmieniam, tak? Tak, strzałeczki, wszystko będzie działać. Cześć wszystkim, nazywam się Przemek Karda, jestem z projektu Tecra Space. Dokładnie zajmujemy się... Widać moją prezentację, tak? Tak, tak, okej. Więc ogólnie zajmujemy się, jeśli potrzebujecie finansowania, macie startup, a nie chcecie sprzedawać udziałów na pierwszym etapie w swoim seedzie, więc was tokenizujemy, dam wam pieniądze, a udziały zostaną u was. W skrócie, tak żeby wam to jasno powiedzieć. Natomiast dzisiaj e, mam prezentację na temat e, tak zwanego DAO, o którym dzisiaj tu było mówione dosyć często. I zastanowimy się, bo to jest duży temat, więc w piętnaście minut go nie wytłumaczę, ale zastanowimy się ogólnie, czy de facto DAO jest rozwiązaniem na szybsze pozyskiwanie finansowania i w ogóle skąd się to wzięło, to DAO, jaka jest tego historia i w ogóle czemu teraz, a nie wcześniej. Więc zaczynając od historii całego tego filozofii, to chodzi o to, że ludzie zawsze chcieli być niezależni od władzy, od rządów, chcieli czuć się tacy, można powiedzieć, wolni. I już w siedemdziesiątym trzecim roku tam pierwsza firma, to nazywa się Community Company, czyli spółki społecznościowe. Byli ludzie, którzy chcieli stworzyć taką organizację, firmę, która by była organizacją taką zbiorową, łącząca wszystkich ludzi w jeden, w jeden byt i taką wspólną naszą, powiedzmy, naszą. I taka firma powstała w siedemdziesiątym trzecim roku w Stanach, potem siedemdziesiąty siódmy rok powstało pierwszy academic paper. Tylko że no, ciężko było robić spółki społecznościowe na tysiąc, dwa tysiące osób z całego świata, kiedy nie było technologii blockchain, to co byśmy się zjechali do Miami, spotkali u mnie w domu twojego prawnika, u mojego prawnika, kto te udziały przekaże, w jaki sposób. Więc nie było technologii i możliwości do tego, aby taką spółkę, taką jak DAO stworzyć wtedy, więc ten temat, jak widzicie, minęło kilkadziesiąt lat, zanim w dwa tysiące piętnastym roku powstało pierwsze DAO, D DAO tak zwanego Ethereum, czyli pierwszy fundusz zdecentralizowany, który zebrał sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Na, miała być to największa platforma crowdfundingowa. E, oczywiście to się nie udało, tam dostali, okra-, okradli ich, to się rozpadło, był fork Ethereum. I w dwa tysiące siedemnastym roku był wielki sukces tego, i to jest bardzo ważny moment. E, jest tak zwana e, giełda papierów wartościowych i komisja do spraw papierów wa-, wartościowych w Stanach, zwane S E C.
I oni zrobili raport, czy, czy w ogóle ludzie, tacy jak my tutaj, byśmy chcieli zrobić DAO, czy my w ogóle możemy zrobić DAO? Bo jeśli wy robicie, my, my robimy DAO, jesteśmy anonimowi, mamy swoją organizację, mamy swoje tokeny, to czy to w ogóle jest legalne? I okazało się w tym raporcie, że, że nie, możecie, nie możemy tego robić, ponieważ to wchodzi w kompetencje I P O i funduszy inwestycyjnych. No ale boom na DAO był wielki, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi i się okazuje, że większość tych DAO inwestycyjnych, bo o tym mówimy, jest niezgodna z, z prawem. Dobra, to, to tak w skrócie, czym jest to DAO, żeby wam to uświadomić. Załóżmy się, że my wszyscy tutaj tworzymy DAO. Każdy z nas wyjmuje złotówkę i kupuje token. Każdy ma po jednym tokenie, więc, a w naszym DAO czy w naszej skarbonce mamy powiedzmy tysiąc złotych i to jest nasz tysiąc złotych, który przeznaczymy na jakiś cel. Na przykład na, nie wiem, ratowanie lasów w Amazonii, załóżmy. I czym to się różni od zwykłej firmy? No różni się tym, że ta nasze DAO, dzięki naszym tokenom, które mamy, każdy po jednym tokenie, czyli ma jeden głos, możemy głosować, czy będziemy ratować lasy północne czy południowe. I tworzy się ankieta, to się nazywa snapshot, czy tam inne są możliwości. I na tej ankiecie to jest tak trochę takie wotum zaufania, po prostu taka po prostu ankieta i głosujemy. Jeśli połowa z nas zagłosuje na tak, a połowa na nie, no to mamy problem. Ale jeśli się okaże, że siedemdziesiąt procent zagłosuje na tak, to właśnie stworzyliśmy organizację, która zdobyła finansowanie, my jesteśmy ich twórcami tej organizacji, my wpłaciliśmy pieniądze. Organizację, która ma głos, bo decydujemy naszymi tokenami i zrobiliśmy pierwszy investment w lasy w Amazonii. I to jest w skrócie, czyli de facto to jest taka spółka, tylko na zasadach blockchainowych. Wszystko się odbywa na zasadzie smart kontraktów, czyli tych umów inteligentnych zapisanych w blockchainie. Nasze tokeny są naszym takim ticketem i, i to jest szybkie, łatwe, proste i bezpieczne w miarę. Tak to jest przedstawiane ogólnie. Natomiast e, dlaczego jesteśmy anonimowi? Bo ta anonimowość DAO jest bardzo ważna, czyli generalnie my nie jesteśmy w tym DAO naszym, w tej naszej firmie jako Przemek Karda czy po, po nazwisku, tylko my jesteśmy w tym DAO takim kluczem. Jesteśmy kluczem publicznym, jesteśmy serią numerów, serią znaków i jakby ja nie wiem, że, że na przykład ty zagłosowałeś na tak albo na nie, czy ty. Ja wiem, że jakiś tam adres, który ma jeden token, zagłosował na tak albo na nie. Więc ta anonimowość jest przekleństwem DAO i też dobrą stroną DAO. Z jednej strony jesteśmy jakby niewidoczni dla systemu, bo jeśli się okaże, że S E C będzie chciał nas pozwać, czy każda inna firma, która stwierdzi, że, czy organizacja rządowa, że złamaliśmy prawo, to nie, nie wiedzą dokładnie kto. Na tym etapie nie wiedzą, bo się dowiedzą w trakcie, ale teraz nie wiedzą. Natomiast z drugiej strony, e, no, Robimy investment fund z ludźmi z całego świata, bo chcemy ratować lasy w Amazonii, ale my tych ludzi nie znamy. Wpłacamy jakieś pieniądze, kupujemy jakieś tokeny do głosowania, ten governance token i nagle się okazuje, że osiemdziesiąt trzy procent projektów krypto to są oszustwa. Bo, bo zbierają się ludzi z całego świata, którzy nie mają tożsamości, nie ma K Y C, nie ma całych tych elementów, które są w systemie inwestycyjnym i potem się dziwimy, że zostaliśmy oszukani. Więc to jest ta ciemna strona DAO. I te smart kontrakty, to zarządzanie też jest problemem. Zobaczcie, jest tu nasza grupa, załóżmy sto osób. Żeby zrobić głosowanie, potrzebujemy, załóżmy, dwadzieścia pięć procent głosów. A co, co się stanie? Na początku jest buzz, ludzie są zainteresowani, chcą działać, no ale to się wypala, wypala, wypala. I nagle okazuje się, że w naszym DAO po roku zostało siedemnaście procent głosów, bo reszta jest niezainteresowana i każde głosowanie, jak w polskim, w polskim Sejmie, jest mamy liberum veto, bo nie mamy kworum zbudowanego. I nagle się okazuje, że kolejne DAO i kolejne DAO stwierdzają, wiecie co, to jak wam się nie chce głosować, to możecie te swoje głosy przeznaczyć na inne osoby, czy tam inne portfele, bo tam nie ma osób, bo są, jest anonimowe. Więc nagle się okazuje, że DAO staje się coraz bardziej scentralizowane i mimo że miało być zdecentralizowane, takie nie jest. Albo inny przykład, bardziej taki może e, konkretny. DAO polega na bardzo mocnej jakościowo społeczności. Więc jeśli zdobyliśmy DAO, czyli naszą firmę, taką internetową, to nie jest firma, to jest organizacja, to nie ma statusu firmy, ale załóżmy, że to jest nasza organizacja. Wszyscy tu interesujemy się lasami w Amazonii. Jesteśmy fanami, chcemy ratować planetę, klimat, jesteśmy mega zainteresowani. No ale z czasem, kiedy odnosimy sukces, dołączają kolejne osoby, bo kupują tokeny, więc wpłacają pieniądze do naszej skarbonki i DAO się rozrasta, już nie jest sto osób, jest dziesięć tysięcy osób. I jakość społeczności spada. Więc coraz trudniej zaangażować nowe osoby, bo już nie są osoby dla misji, tylko są osoby dla pieniędzy. I się okazuje, że zarządzanie DAO staje się koszmarem. Że to, co było na początku piękne, czyli de facto DAO najlepsze są na samym początku, kiedy jest mało ludzi, w trakcie okazuje się, że już to tak nie działa. I teraz na przykładzie. Załóżmy, że mamy investment fund, który zrobiliśmy na DAO. Mamy milion dolarów do wydania na jakiś sektor longevity, na przykład przedłużanie życia. Chcemy żyć długo. Jak tłum ludzi zdecyduje, jaką firmę wybrać, kto zrobi due diligence, kto będzie wybierał, jaki projekt y, głosować? No na początku pewnie co-founderzy, ale jak widzimy, w takim razie to DAO nie jest do końca dobrym rozwiązaniem, bo i tak na samym początku muszą być osoby o dosyć dużych zdolnościach przywódczych i dużych kompetencjach. Więc w tym etapie DAO musi być scentralizowane, ale potem jak tam wyjdzie, to będziemy bardziej zdecentralizowani. I takich przykładów jest dużo. Dlaczego ja mówię tak negatywnie o tym DAO? Dlatego, że DAO jest bardzo młode i okazuje się, że jest bardzo niewydolne i niewydajne. Ja mam znajomych, którzy Mają dosyć duże DAO z dużymi fundami na, w Szwajcarii. I nagle okazało się, że w sumie to bez sensu to głosowanie, bo mamy przestoje, bo nie ma kworum, to głosują trzy adresy tylko, bo mają największą ilość tokenów. I de facto to całe DAO okazało się na końcu, że to są trzy osoby, które mają najwięcej tokenów i one wybierają. A w sumie to na końcu stwierdzili, że trzeba to DAO zmienić, bo w ten sposób nie możemy dojść do konsensusu i, i de facto to jest tylko problem. Więc, bo nie ma odpowiedzialności. I teraz załóżmy, że inwestujemy w jakąś firmę, jak wyszło, zarobiliśmy pieniądze, to jest, jesteśmy szczęśliwi. A co jeśli nie wyjdzie? Załóżmy sto osób pierwsze, nasze tutaj grono było zainteresowane inwestycją, bo, bo lubimy las w Amazonii. Ale dołączyły kolejne osoby i kolejne i kolejne i okazało się, że to nie wyszło i ludzie stracili pieniądze. Kto bierze odpowiedzialność za stratę tych, tych, tych ludzi? Kto bierze? Ja, kto, jakby tu widzimy, i to jest właśnie problem, który S E C stawia głównie też przed nami, e, dlatego że Tecra, my jesteśmy spółką amerykańską. E, okazuje się, że nikt nie bierze tej odpowiedzialności. I nagle się okazuje, że przecież to jest świetne narzędzie dla oszustw. Przecież możemy stworzyć DAO, załóżmy wytworzyć fikcyjne portfele, napełnić te, te portfele pieniędzmi Ethereum, dać wrażenie, że w tym DAO jest sto osób i mogą dojść kolejne, tylko po to, żeby na, nałapać kolejne czterdzieści procent na to, żeby ich po prostu zrobić tak zwany exit scama. Oczywiście możemy zrobić multisigi, możemy robić te wszystkie smart kontrakty, warunki wypłaty, ale kiedy ty jesteś kreatorem DAO, czyli zasad, czyli tego ty piszesz kontrakt, na jakich zasadach wchodzisz do udziału w tym DAO, to możesz zrobić wszystko. A jak jest hype, to ludzie nie patrzą, nie, nie, nie sprawdzają, co i jak się dzieje. Więc e, DAO tak, ale moim zdaniem trzeba by zrobić taką wersję hybrydową. Załóżmy, że byśmy robili DAO. Tak my, my myślimy bardzo mocno o DAO, więc jak byśmy to zrobili? Na pewno byśmy połączyli K Y C z twórców, czyli byśmy stwierdzili, że jeśli ja zakładam DAO albo my zakładamy DAO, to wybieramy z nas dziesięć osób, dziesięć osób załóżmy, które zgodzą się dać swoją tożsamość. Tworzymy w Wyoming na przykład L L C DAO, czyli spółkę, która jest z jednej strony, z jednej strony jest nie, nieanonimowa, a z drugiej strony ma prawa DAO i tworzymy w takim razie taką formę organizacji. I to, co mówił tutaj Bartek, że, że pewne elementy, że, żeby nie możemy brać tylko wszystko, co jest Web trzy jest super, a wszystko, co było Web dwa jest beznadziejne. Właśnie w DAO to polega na tym, że musimy wybierać elementy korporacyjne, czyli na przykład kto tworzył najlepsze pomysły. To nie tłum tworzy najlepsze pomysły. Najlepsze pomysły tworzą wyjątkowo inteligentne, zdeterminowane osoby, tak zwani liderzy danych projektów. Nie stworzymy stu, społeczności stu Steve'ów Jobsów.
Owszem, możemy decydować nad głosowaniem, w co inwestować, no ale jednak ten trend, napędzanie będzie wybierała jedna osoba, albo dwie, albo trzy, czyli ci funderzy. Więc ci funderzy powinni swoją być jakby na, na widoku, oni powinni e, jakby ten, ten element przestrzegać. Więc dla mnie DAO dzisiaj jest niedojrzałe, jest niebezpieczne i też dużo osób z niego rezygnuje, a dlatego, że niestety e, większość dzisiaj projektów, jeśli byście robili DAO i byście chcieli przyjąć pieniądze od inwestorów ze Stanów, czy z Chin, czy z Japonii, to byście na pewno wpadli w test Howey'a, czyli byście byli papierem wartościowym i byście mieli tylko problemy prawne. Nie wiem, czy kojarzycie Telegram, na pewno kojarzycie Telegram. Wiecie, że oni robili zbiórkę na swój, na swój projekt, Paweł Durow robił projekt i oni zebrali miliard dwieście milionów złotych. Przegrali sprawę w S E C u, musieli te pieniądze oddać, mimo że senator, ta jedna z komisji S E C u była na nie, że oni nic nie, złego nie zrobili, bo nie zrobili, bo robili tę regulację SAFE, więc generalnie zrobili to dobrze, ale zobaczcie, kazali im te pieniądze oddać, kazali im zapłacić osiemnaście i pół miliona kary, ale co więcej, twórca tego DAO, Paweł Durow, dostał zakaz robienia projektów blockchainowych do końca życia. Absurd. Więc e, powiem tak, moim zdaniem DAO to jest przyszłość, ale niestety społeczność krypto, cała ta społeczność, która nas otacza, sama dostarcza amunicji do, do tego, aby dokręcać śrubę tych regulacji, ponieważ jeszcze jest zbyt świeży rynek i za dużo jest oszustów na tym rynku, abyśmy mogli bezpiecznie tworzyć DAO. Tak stan Wyoming już stworzył pierwsze regulacje pod DAO i niektórzy się śmieją, że to jest taki pingwin z głową słonia, czyli nie wiadomo po co, ale jeśli chcemy tworzyć anonimowe, te autonomiczne, zdecentralizowane organizacje, no to musimy jednak połączyć stary system K Y C, czyli kim jesteś, jaka jest odpowiedzialność z jakimś entity prawnym, z możliwością governance przez społeczność, która się w to będzie angażować. I to jest de facto moja opinia na ten temat. Dziękuję za uwagę.